Ten garnek zastąpi wszystkie te porysowane i przypalone rondle, patelnie i brytwanny. Tak, teraz możesz gotować tradycyjne domowe posiłki na prawdziwej kamiennej powierzchni. Oto legendarny garnek Delimano Stone Legend. Stone Legend to uniwersalne naczynie z prawdziwą kamienną powłoką do gotowania i pieczenia w piekarniku. Szybko i sprawnie. To dwa w jednym. Wielka patelnia i naczynie do pieczenia. Idealne do gotowania, pieczenia, grillowania i smażenia. Bez przywierania potraw. Gwarantujemy. Teraz gotowanie na gorącym kamieniu jest bardzo modne, a dzięki Stone Legend możesz to zrobić i ty. Solidna, naturalna kamienna powłoka jest zrobiona z cząstek mineralnych kamienia, połączonych tytanem. Gromadzi ciepło i odpowiednio je uwalnia w procesie gotowania, a to pozwala oszczędzać energię. Cały aromat gotowanych potraw jest zamknięty w ich wnętrzu, tak jak w procesie tradycyjnego gotowania na rozgrzanym kamieniu. Dzięki niezwykłym właściwościom kamiennej powłoki Stone Legend nie potrzebujesz do smażenia oleju, smalcu. Będziesz gotować zdrowe, smaczne potrawy bez tłuszczu. Przygotujesz tradycyjny obiad dla całej rodziny. Szybko, łatwo i bez tłuszczu. Bez przywierania i męczarni z czyszczeniem. Skwierczące, aromatyczne, soczyste, jak na rozgrzanym kamieniu. Będziesz się delektować najlepszymi smakami, nie płacąc za to majątku.